Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Czego tak naprawdę cały wczorajszy dzień został wykreślony z jakichkolwiek działań, z jakiejkolwiek aktywności z mojej strony. Yy, dopadło mnie coś, co trzymało mnie w pobliżu strategicznego punktu tutaj na górze, zwanego łazienką. I wczoraj tak naprawdę nic nie nagrałem. Także dzisiaj spieszę z takimi działaniami. Miłego oglądania. Aha, wczoraj również z racji na to, że no nie byłem w stanie specjalnie funkcjonować normalnie, nie odpowiadałem również na komentarze, za co przepraszam. Prawdopodobnie tego nie nadrobię, bo będę starał się po prostu na bieżąco odpowiadać, ale czasami zdarza się i tak. Zatem, e, aha, tutaj Tharong sobie podśmiechuje się, <laughs> rozwieszając pranie. Dobrze, zatem zapraszam Was do oglądania. A tutaj w międzyczasie Juny sobie siedzi, podjada już zupkę, ale mamy przygotowane już kawy, herbaty i napar z hibiskusa. Tutaj gotuje się powolutku zupa. Tu nie wiem, Tharong włożyła wodę, gotuje się, ale nie wiem do czego. Będzie dzisiaj noodle soup, taka klasyczna khmerska zupa śniadaniowa, ale bardzo pożywna, bardzo dobra. I od tego zaczniemy dzisiejszy dzień, my i nasi goście. No to dobra, tyle słowem wstępu. Pozdrowienia. Pozdrawiam serdecznie panią Annę, mamę Kacpra. Życzenia najlepsze ode mnie, od Tharong i Juny, no i od Kacpra oczywiście. Pozdrawiamy serdecznie. Brawo, Juny! Ale pięknie! Ale żeś zagrała bombowo! Super, kochanie! Juneczku, muzykalna. Proszę. Jedna ręka po progach chodzi.
No, profesjonalnie.
Brawo! Musimy ci kupić taką mniejszą gitarę, wiesz? A? Tak, brawo! Jesteś super! Gratulacje. Tharong woła mnie. Ja lecę, co się stało, co się stało? I zobaczcie, co tu się stało. Zakwitł lotos. Kwiat lotosu. Ale pięknie. Warto tą wodę było tutaj dolać im. Jak super. Wow, wow.
They're saying that the house is growing flower. When we going inside, it means you're taking care of the house.
Tharong mówi, że jeżeli jest, tu się mówi o tym, jest takie powiedzenie, że jeśli zakwitnie kwiat w twoim domu, to znaczy, że dobrze dbasz o dom. Cóż mogę powiedzieć, nic dodać, nic ująć. My dzisiaj troszkę tak przekornie, wprawdzie jest ciepło, ale nie tak ciepło jak zazwyczaj, jest dwadzieścia osiem stopni raptem. Cześć Klank, co u ciebie?
Dzień dobry. Cześć. Hej. Ej, <laughs> jedziemy nad wodę. No właśnie. Postanowiliśmy zbadać kolejne nowe miejsce. Zanosi się na to, że może być bardzo ciekawie. Zatem zapraszam z nami. Ja najpierw jednak pojadę do bankomatu. Gotówka będzie nam potrzebna. Także szybki wyjazd i potem lecimy. Zapraszam z nami. <laughs> Przyjeżdżam, a tutaj dziewczyny już czekają. Szczególnie urzekła mnie kreacja Tharong. Założyła sobie kapelusz, a, a poczekaj, Junku, nie? Kapelusz, a na niego kask. Bardzo pięknie, kochanie. Naprawdę wyglądasz słodko.
I have my helmet.
How lazy I am, you know.
Daddy, I have my helmet, Daddy.
<laughs> Tak, twój helmet też.
No, no hat.
Tak jest, ty bez czapki jesteś znowu, zupełnie. No właśnie nie wiem, czy dobrze. A she didn't took the hat?
I have.
A, no to ma, super. No widzisz, czyli tylko ty taka mądra była, że zdjęłaś, a mamusia <laughs> zaleniwa. No dobra, to jedziemy. Jedziemy, mam nadzieję, że fajne miejsce. Oto jesteśmy, parking zastawiony, jak widać. Sporo firmowych motorów. Tam akurat jest lunch dla staffu i sporo tych ludzi tutaj pracuje.
Nice swimming.
Motor zastawiony, więc w związku z tym my możemy się przedostać już w stronę Wake Parku, bo właśnie jego odwiedzamy.
Swimming pool slide.
Ale nie będziemy jeździli prawdopodobnie na deskach, tylko chcemy sprawdzić drugą część, którą zupełnie przypadkiem dzisiaj odkryłem. E, o, chyba żeśmy trafili akurat na naszych gości hotelowych, którzy, hotelowych, nie hotelowych, na naszego domu, którzy wyszli sobie piechotką tu wcześniej i widzę, że właśnie tu stoją. A my zaraz wejdziemy na teren Wake Parku. Jesteśmy przy recepcji. To jest ciekawy system rozwiązany jest tutaj. Tutaj jest pan, który zarządza. Zobaczcie, jest Wake Park. Jedna godzina dziewiętnaście dolarów i tak mamy rozwiązane e, bilety. Można kupić nawet roczny bilet za niecałe dziewięćset dolarów. Nas będzie najbardziej interesowało to Adventure, Adventure Island, czyli miejsce, gdzie zarówno Juny, jak i Tharong będą mogły sobie popluskać i się i, i skorzystać.
Come on, Juny.
No właśnie, z czego? Zaraz zobaczymy.
But if you buy five plus three dollar only.
Wchodzimy do... Aha. Oh, we supposed to talk with them. Because they are our guests from our, our hotel over there.
Oh, what's your hotel name?
Wpłacamy. Tutaj można się przebrać. Tutaj można wypożyczyć wakeboard. To znaczy to już wakeboard jest jakby w cenie. W momencie, w którym ktoś się decyduje na właśnie pływanie na nim, no to już jest to wszystko w cenie. Zarówno kamizelka, zarówno kask, jakby całe wyposażenie. Można również kupić. Widzę, jest sklepik. Fajnie, podoba mi się. <laughs> Jest i trampolina, Juny pewnie skorzysta. A to jest teren samego Wake Parku. Widzę, że już dziewczyny są w restauracji, ja tam zaraz podejdę. Ale tutaj zaraz będzie człowiek startował. Jestem bardzo ciekaw, jak to będzie wyglądało. Tam jeden dopływa. <laughs> Do brzegu coś poszło nie tak. Jest sporo skoczni, jakichś slajdów, po których można sobie pobrykać. I to wszystko, jak widzicie, zasuwa dookoła. Tam leci lina, którą pan stracił zapewne.
Pan, który steruje tutaj wszystkim, powoli ją podciągnie tutaj do przodu i już następny człowiek będzie ruszał. Jak ona wróci, to wam pokażę, jak to wygląda. Ruszył człowiek, nie zdążyłem, patrzcie, no przyszedłem się przywitać tutaj i
Whoa. Oi.
e, dobrze idzie. Widać, że gość nie pierwszy raz.
I will fall.
You want baby to try it? Nie, Tharong nie chce spróbować. No dobra.
It's deep water, baby. I will die.
<laughs> Leci, leci. Jakie trickshoty tutaj. Nieźle. Fajne.
But I like it.
<laughs> Nie. Tam właśnie, kochanie, idziesz. Ale mega miejscowa. Jest piękny piaseczek. Drobniutki. Czyli plaża po prostu. Można sobie usiąść tu, można sobie na leżaczkach. Są normalnie e, takie bungalowy khmerskie. Wejście do wody. Tutaj można sobie popluskać się. A tam jest właśnie to, co nazywają tutaj Adventure Island, czyli miejsce, gdzie można poszaleć. To jest taki tor przeszkód różnoraki ze zjeżdżalniami. Tam są również zjeżdżalnie z drugiej strony. Ja później podejdę bliżej, żeby wam to pokazać. Tharong mówi, że, że tam trzeba Dopłynąć, że nie można dojść, ale w jakim sensie dopłynąć? Nie, no można tam przyjść, no przecież bez problemu. Luz blues, baby, you can walk there. Just you have to go through the water, just, just a moment. <laughs> I co? You afraid of water? You can do it, baby, you can do it.
I'm not scared.
Juny, się nie boisz? Nie? Jesteś gotowa tam iść? Tak. Dobra, to poczekaj, wypijemy kawę i idziemy, dobra? Bo tam musimy być razem wszyscy. To chodźmy na kawkę z powrotem do restauracji. Ale fajne miejsce, matko jedyna. Naprawdę super. Ale spoko akcja. Myślałem, że ja się patrzę, co tam za droga? Przecież musieliśmy z zewnątrz odjechać, tam nie było żadnej drogi tutaj. A to jest tak, że jak spadnie się do wody, ale dość daleko, to pan jedzie tuk-tukiem dookoła i wyciąga się stamtąd i przywozi tutaj, żeby nie tracić czasu na obchodzenie tego wszystkiego dookoła. To jest szybki transport. <laughs> Szybki transport tuk-tukiem, ale super. Tuk, tuk, tuk. <laughs> Mega fajna akcja. No i wszystko dobrze pomyślane. No i znowuż panowie akurat zeszli razem w tym samym momencie i odpalają. A tutaj syn, jeden z, z naszych gości, trzynaście ma lat, trzynaście, prawie czternaście lat, będzie, będzie chciał właśnie po, popróbować swoich sił, tylko prawdopodobnie na nartach wodnych, a nie na wakeboardzie. No i zobaczymy. Na razie się zbiera w sobie. Tutaj patrzę, że to jest jakiś, jakaś w ogóle organizacja, która wspiera tutaj lokalną społeczność. Jak ktoś ma ochotę, to można sobie spauzować i przeczytać, cóż tutaj im przyświeca. Ale dość ciekawe jest, że jest to biznes tutaj pod niejako kuratelą Kościoła katolickiego, Kościoła chrześcijańskiego, przepraszam, katolickiego, ja jestem katolicyzmem ciągle, chrześcijańskiego. Tutaj można zostać sponsorem. I co tu jeszcze mamy? Nasze wartości. No dobra. Idę, bo Juny już się niecierpliwi. Co, Junku, kochanie? No, tylko ostrożnie, bo ona jest taka dziwnie przechylona, wiesz? Trochę duża na ciebie. Tharong próbuje cappuccino w Wake Parku. Czekam na e, opinię.
Dobra.
Dobra?
Tak.
Okej, no to najważniejsze. Jeszcze taka ciekawostka, proszę. Wchodzimy do Wake Parku, dostajemy taką bransoletkę. W bransoletce jest chip Na który koduje się pewną kwotę pieniędzy. Można dowolnie sobie na wejściu zadeklarować, jaką kwotę pieniędzy chcemy.
You pay for the food, you pay for everything.
I tym płacimy za wszystko. Tutaj już nie ma w ogóle gotówki w obrocie, czyli restauracja, jedzenie, picie, za wszystko możemy zapłacić. Za bilet na przykład na wejście na, na atrakcję możemy zapłacić już z poziomu chipu. Ale ja idę zapłacić dodatkowo jeszcze, bo, yy, bo chcemy później tą gotówkę odzyskać, jakby w sensie, bo żeby nie jechać znowu do bankomatu, no to zapłacę sobie teraz kartą, a później gotówkę na wyjściu z powrotem dostaniemy. Tu pan w gotowości już <laughs> po kogoś znowuż jedzie? Ktoś już tam patoczył do wody daleko? No tak, rusza. Jeden pan płynie rzeczywiście, a drugiego nie widzę. A drugi <laughs> gdzieś leży. Tak wyglądają bilety, żeby nie wzbudzać wątpliwości. To też się zakłada na rękę, na przegub. Idę zatem do dziewczyn, żeby, żeby sobie już to przypięły. No i śmigamy na Adventure Island. Zobaczyć z bliska, jak to wygląda. No więc syn się zdecydował, będzie pływane. Najpierw kwestie bezpieczeństwa, czyli kask, jest kamizelka, no i wybieramy sprzęt. O, tu pan właśnie pociął, następny. Poszedł jak burza. E, można wybrać nie tylko deski, ale również narty wodne, także do wyboru, do koloru, co sobie kto życzy. No i dobra, e, przeszedł szkolenia. Fajna rzecz jest. Na przykład tutaj trzeba się powiesić na tym i podciągnąć oburącz, tak? Jedna strona, jedna ręka, druga ręka i trzeba się dwa razy podciągnąć w pełni pod, podciąg, bo jeżeli ktoś nie da rady dwa razy się podciągnąć, to nie może e, wziąć udziału w tej zabawie, bo znaczy, że nie ma wystarczającej siły.
Yeah, easy. Very good.
Było dobrze. Było dobrze. To całkiem, całkiem dobrze mu poszło. Jak na początek. Jest tam gdzieś? Płynie, dobra. Nie jest źle. Dobry start. Ma chłopak odwagę, trzeba przyznać. A ja lecę za dziewczynami, bo one już poszły. Już jest prawie przy brzegu. Dobrze, szczęśliwie. I kolejna próba będzie. A ja za dziewczynami. O, tam ludzie są. Mogliśmy pójść trochę wcześniej, jak było pusto. To Juny miałaby większy komfort. Bo teraz to starsi ludzie będą skakali i robili jej tam szum. No ale zobaczymy. Fajne jest tak, to widzę już takie rzeczy, że ja mógłbym się pobawić. Tutaj dmuchana poducha. Jak teraz ktoś skoczy, to ich wyrzucać będzie. <laughs> Czekają na tego, tam słyszałem, Johnny ma na imię, żeby przyszedł, bo jest większy i grubszy. Jak on skoczy, o rzeczywiście, jak on skoczy na tą poduchę, to dopiero wywali. Zaraz zobaczymy.
Dawaj, Johnny, dawaj. No dziewczyny, gotowe? <laughs> Dobra, o, Johnny rzeczywiście ma masę. <laughs>
Mom, this one, this one is this one is jump. What? I saw like that.
Tak, tak, kochanie, dokładnie tak.
Go down.
Baby, it's too small for me to keep it. Dobra, let's go, girls. Chodźcie.
How you will go there?
Come, come, baby. Baby, it's not deep in here.
It is deep.
How deep?
Deep.
<laughs> You can do it. Baby, chodź. Boi się, boi się, bo... Ojejku, wywróciła się, chodź, kochanie.
I can hold.
Kolejny skok. Tam siedzi człowiek.
My God, let's go.
I cannot hold.
Dawaj, skacz. Dawaj, skacz. No szybko, bo dziewczyny chcę nagrywać. Muszę odłożyć kamerę zaraz i telefon, żeby w razie czego być w gotowości wskoczyć do wody, bo ani jedna, ani druga z dziewczyn nie potrafią pływać. Mają wprawdzie kamizelki założone, które je wypornościowo wytrzym-, utrzymują, ale, ale to jednak trzeba mieć na nie oko. Brawo, Juny! Brawo, mami! Good job! A najlepsza zabawa, skakanie, dobra. I co teraz? You have the slides over there! There! Slides. Fajne jest, bo to jest taki ekstremalny z, jakby <laughs> tor przeszkód. <laughs> Juny uderzyła w to i mało się nie przewróciła. Brawo, brawo! Brawo, mami! Fajnie? <laughs> Brawo, Juny! <laughs> Jump, jump, jump. Juny chciała wejść do wody, popływać, ale teraz ma lekkie obiekcje. A to jest super, bo to jest zrobione, tam jest start i to jest cały ten tor rzeczywiście do pokonania. Można to robić na czas. Spoko. Fajna miejscowa. Ale ostatecznie podejrzewam, że skończy się na tym, że pójdziemy na plażę, bo tam będzie płytko i łatwiej będzie dziewczynom pływać. Juny jednak stwierdziła, że nie chce tu pływać. Jest za głęboko, w związku z tym razem z Tharong wracają. No trudno. Wydaliśmy osiem dolców, <laughs> ale to trudno. Nie skorzystają, za, mal, za malutka jest. To jest jednak dla ludzi, którzy umieją pływać i czują się pewnie tutaj. You can do it, mami! Brawo!
If you cannot do it, just let me know, I will jump. Idziemy tam. Przenieśliśmy się na plażę. Tu sobie będziemy stacjonowali. A dziewczyny w wodzie. No i tutaj jest dla nich o tyle bardziej komfortowo, że jest płyciutko. Można sobie tutaj iść bezpiecznie. No brawo, kochanie, pięknie. <laughs> I Tharong się może popluskać spokojnie. I Juny. No tam, tam to kosztuje cztery dolary od osoby, czyli żeśmy wzięli na dwie osoby. Eee, ale to tak troszkę zbyt pochopnie. Znaczy już przynajmniej wiemy, tak? Na przyszłość już wiadomo, także spokojnie. Eee, jest to po prostu dla starszych dzieci i tyle.
It's just the sand.
A tutaj tak, a tu jest super piaseczek, mega fajnie. Malutkie rybki są. <laughs> Fajnie, to jak takie jeziorko bardziej niż basen. Juny postanowiła zdjąć kapok, bo jej przeszkadzał w pływaniu. I teraz bez kapoka pływa. Śmiesznie, fajnie, bo się nie boi w ogóle wody. Tylko denerwuje się na Tharong, bo cały czas Tharong jej się odsuwa, jak ona chce do niej dopłynąć. No Dawid, Dżunku, pokaż, jak pływasz, kochanie. Dajesz! Brawo! <laughs> Super! Adrian odpala. Ej, jak burza teraz idzie. Błyskawicznie załapał, co i jak. Dobrze poszedł. No ciekawe, czy uda mi się zrobić pełne okrążenie. Jak na razie najdalej dopływał tam. Idzie, idzie, idzie. Przejście pomiędzy dwoma bojami. Drugi raz przeszedł. No i to jest taki krytyczny moment. Do tej pory mu się nie udawało. Może się uda tym razem. Tam sobie obszedł to od wewnętrznej. Ciągle się trzyma. Da radę. O, brawo! <laughs> Poszedł pierwszy raz. Brawo! <laughs> Tutaj panowie też mówią brawo, też mu kibicowali. Teraz mu się udało. Nie musiał się puszczać, ale, ale już widać, że okrążenie zrobione. Może się przesiąść teraz na narty wodne. Tutaj leżą. Właściwie to leży. Ej, Juny! Nie kop piachem w mamę. No we mnie też nie, proszę uprzejmie. Hey baby.
Hi.
How you doing?
Very nice.
Can you swim?
Przesiadłaś się na mój leżak.
Can you swim, Daddy?
Chodź, mogę z tobą wejść do wody, ale nie, nie, nie pływać, tylko tak, żeby wejść sobie kawałeczek.
Tutaj teraz spokój się zrobił, bo poszli na lunch.
I play Webby.
Ale wrócą. Juny, co to jest? To pływa tam. Co to jest?
Webby.
Ryby, dobrze. Rybki, tak, małe rybki. No, chodź, piękna.
No, it's I'll go that way.
Ale dlaczego? Co jest nie tak tutaj? Ha, ryby, a nie bój się, tu już nie ma ryb, popłynęły. Chodź. Czemu boisz się rybek? Rybki ci nic nie zrobią. O, Adrian leci dalej. Kolejne okrążenie. Chodź, kochanie, chodź. Nie bój się, chodź. Chodź, przepłoszę je dla ciebie. Sio rybki, sio. Juny chce wejść do wody. Chodź, daj rączkę. Nie bój się. To są maleńkie rybeczki. Nie ma się czego bać, kochanie. No, już tutaj nie ma rybek. Może sobie popływać. Dawaj. <laughs> Super.
I want to swim to you.
To płyń do mnie, płyń do mnie.
I don't fall.
Dobrze, nie idę, nie idę. No to nie jest pływanie, <laughs> koleżanko. Dawaj tutaj. Ale płynąć miałaś.
Okay.
<laughs> Ostatnie trzydzieści centymetrów. Dobre i to, kochanie. Bardzo ładnie. Tharong się wywróciła. Pokaż, Juny, jak przepływasz pomiędzy nogami mamie. A nie, dookoła postanowiła płynąć. Dobrze. Brawo, Juny! No, a teraz pomiędzy nogami. Dawaj. <laughs> Super, kochanie, super. Coraz odważniej. <laughs> Głowa do góry zadarta. Śmiesznotka. Ale radzi... <laughs> ma jakiś tajny plan. <laughs> Nie. Mama nie patrzy. <laughs> Rekin mały ugryzł mamę. <laughs> Teraz mamie oddaj, dawaj mamę. Chrap mamę. Juny, pochrap mamę. Psz, psz. Wodę, pochrap, nie gryź, pochrap. Dobrze. <laughs>
You do like this. You
To było do przewidzenia, e, że Juny nie odpuści.
get out here.
Tylko uważaj, Juny, tutaj jest dziura, żebyś w nią nie wpadła. No, skaczesz. Jest, brawo! Mami, jump. <laughs> Juny, to było śmieszne. Dawaj, wstawaj. Pokaż, jak skaczesz. Przewróć mamę. <laughs> Dobrze. A to nie jest gorące?
Nie.
Ojej, ale jest nagrzane. Juny, nie jest ci gorąco w stópki?
Nie.
Wow. Uważaj tutaj nie na dziurę. <laughs> <laughs> No proszę. Zainteresowanie ślizganiem na wodzie zdecydowanie wzrosło. Kolejki, kolejki ludzi czekających. Yy, ale my już wychodzimy. My już idziemy. Zgłodnieliśmy, więc będziemy jechali coś zjeść. Najpierw jednak przejedziemy przez dom. Tak, Juny? O, tam coś piłują. Idziemy? Chodź, mama już poszła. Jak wygląda proces płacenia? Zobaczmy sobie. Jeszcze parę chwil. O! Jak to wygląda?
Hmm?
Oddajemy tą bransoletkę. Yeah, you give this bracelet and then you checking.
Akon?
I dostajemy pie- nadpłacone pieniądze dostajemy, a to, co żeśmy wykorzystali, to zostaje odliczone od rachunku. Po prostu. Bardzo prosto i przejrzyście. Okun Ran, hi, Okun, bye bye. No to jedziemy. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że to miejsce, które pokazaliśmy dzisiaj, przypadło Wam do gustu i zachęcam zdecydowanie do tego, żebyście, będąc w Siem Reap, je odwiedzili. Coraz więcej powodów do tego, żeby zostać dłużej w tym mieście. Mówię to zupełnie szczerze, z pełną odpowiedzialnością. Trudno się tu nudzić. Jeżeli ktoś naprawdę chce coś zrobić, coś podziałać, to okazuje się, nawet jeżeli tym działaniem ma być poleżeć na plaży, to da się to zrobić również w Siem Reap. Piękna, piaszczysta plaża, parasolki, leżaki, tylko drink z palemką jeszcze i wszystko się zgadza. Eee, takich miejsc jest więcej, mam nadzieję pokazać je Wam wszystkie. Dzisiaj to już wszystko. Aha, swoją drogą. Eee, byłem ciekaw, jakby to wyglądało, gdybym ja wszedł na te, tego dmuchańca i ja strzelił, skoczył na tą bombę tam, na tą poduchę. Jak daleko by wystrzelił taki chudy człowieczek. Tak, yy, brakowało im dobrej wagi do tego, żeby yy, naprawdę polatać. Tak się wywaliło bombę. No ale trudno. Yy, nie tym razem, to może następnym. Dzisiaj to wszystko. Zapraszam na jutro, siódma rano czasu polskiego. I życzę Wam bardzo miłego dnia. Dziękuję. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.